Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. W dniu dzisiejszym kontynuuję temat ćwiczeń na placu manewrowym. Celem, słuchajcie, mojego dzisiejszego filmu jest przekonać Was o tym, Was kursantów, że warto poświęcić nawet kilka godzin na szkolenie na placu manewrowym. Na placu manewrowym. Powiem dlaczego, spróbuję to umotywować. W poprzednim odcinku już mówiłem o tym, że dobre nauczenie się jazdy po łuku będzie, słuchajcie, owocować w dalszym szkoleniu, że te elementy, których tutaj się uczycie, gdy jeździcie po tym łuku, przyda Wam się w dalszym szkoleniu. W szkoleniu na mieście, w wykonywaniu zadań egzaminacyjnych, z jakimi będziecie musieli się zmierzyć przy jeździe na mieście. I teraz tak, słuchajcie, ja tylko przypomnę, co Wam daje łuk, co Wam daje to, że Wy robicie łuk, że Wy ćwiczycie ten łuk. Po pierwsze, na tym łuku uczycie się, tak w skrócie, uczycie się co? Ruszać, tak, bo tu jest ruszanie. Później poznajecie gabaryty auta, ponieważ musicie się zmieścić w tej kopercie, tak? Później, co jeszcze? Musicie odpowiednio ocenić tą odległość między samochodem a przeszkodą, w tym wypadku tutaj słupkiem, żeby się zatrzymać w odpowiednim miejscu, tak? Żeby zmieścić się w kopercie. Następnie, czego wy się uczycie na takim łuku? Uczycie się cofać i kręcić, i tak kręcić kierownicą, żeby skręcić w prawo bądź w lewo, co się później przyda na mieście w parkowaniach. Czyli tutaj się uczycie tego elementu skrętu. Poza tym wy uczycie się takiej jazdy, słuchajcie, na takim półsprzęgle. Z reguły do przodu puszczają kursanci sprzęgło, tak? I tu się zatrzymują, ale już jazda do tyłu to jest na takim półsprzęgle. Ta jazda na półsprzęgle, słuchajcie, jest bardzo przydatna też w mieście. Dlaczego? Przy manewrach, przy właśnie parkowaniu skośnym, prostopadłym, równoległym, gdzie trzeba troszeczkę dojechać do krawężnika lub też gdzieś powoli cofać i patrzeć, co się dzieje. Więc tutaj to jest bardzo przydatny element. Poza tym, czego wy jeszcze się uczycie na łuku? Uczycie się prawidłowo oceniać i odległość, tak? I po prostu korzystać z lusterek. Właściwy sposób korzystać z lusterek, bo jak tu cofacie, to też patrzycie się w lusterka zewnętrzne, jak również obserwujecie ten tor jazdy przez lusterko wewnętrzne. Później właściwa ocena odległości między samochodem, tu tyłem samochodu, a tu w tym wypadku słupkiem. Później zamiast tego słupka w mieście co będzie? Będzie jakiś samochód inny, który stał, jak będziecie na przykład parkować równolegle. Także zauważcie, że tych elementów jest tutaj kilka i te ćwiczenie, jakim jest łuk, jest bardzo przydatne później w szkoleniu na mieście, tak? Przy parkowaniach skośnym, prostopadłym, równoległym, przy zawracaniach na trzy, zawracaniach z wykorzystaniem infrastruktury drogowej, gdzie tam będziecie musieli cały czas też jeździć co na takim półsprzęgle. Jak staniecie na skrzyżowaniu, trzeba dojechać do samochodu, to też stosujecie dojazd do tego auta na takim półsprzęgle. Nie puścicie całkiem sprzęgła, no bo uderzycie w to auto. I tych wszystkich elementów, o których ja tu mówię, możecie się nauczyć na łuku, więc jest to bardzo przydatne. I warto, słuchajcie, poświęcić kilka godzin nauki na prawidłowe wykonywanie łuku po to, żeby później było łatwiej Wam się szkolić w mieście, żeby było mniej nerwów i żeby były też, słuchajcie, większe efekty szkolenia, bo czym więcej, że tak powiem, potu tych ćwiczeń na placu manewrowym, tym później te szkolenie w mieście będzie, słuchajcie, o wiele łatwiejsze. Jaki jest jeszcze plus tego, żeby dość kilka godzin poświęcić na ćwiczenie na placu manewrowym? Bo czasami no, zdarzało mi się, że kursant mówi, no po co, ile razy mogę tutaj ćwiczyć te pewne elementy na tym placu manewrowym. Słuchajcie, no to jeżeli wy tu się nauczycie nie na pamięć na przykład, tak, no bo tam różne są sposoby nauki, czyli już panujecie jakoś nad tym samochodem, to to spowoduje, że naprawdę te efekty szkolenia będą później lepsze. Ale co miałem jeszcze na myśli? To, że na mieście, no bo jest różnica szkolić się na mieście, a różnica jest szkolić się na placu manewrowym. Co mam na myśli? Mam na myśli, słuchajcie, stres i nerwy. Tutaj, jeżeli źle ocenicie tą odległość, czasami nawet właśnie instruktor jest przecież na zewnątrz, tak? Tu jeżeli zrobicie jakiś błąd, jeżeli gdzieś tam wyjedziecie, zahaczycie o słupek, czy dotkniecie tego słupka, czy go uderzycie, tak? Że on całkiem tam spadnie. Konsekwencje tego są praktycznie żadne, tak? Oprócz tego, no, nie udało się, tak? Natomiast zauważcie, w ruchu drogowym, jakieś tam przy parkowaniach, uczenie się dopiero tego wszystkiego, gdy te umiejętności są bardzo słabe, no jest duży stres, ponieważ tam już są faktyczne samochody, które stoją obok, tak? I inne samochody trąbią, się niecierpliwią. Tutaj czy wy wolno ruszycie, czy szybciej ruszycie, nie ma takiego znaczenia, tak?
A w ruchu drogowym, no to już zaraz Was coś otrąbi, zaraz są nerwy i te efekty szkolenia są o wiele, słuchajcie, mniejsze niż na placu manewrowym. Na placu manewrowym jest bezpieczniej i jest takie szkolenie bezstresowe, tak? Kilka razy ten kursant sobie może sam ćwiczyć, a dobra, nie udało się, sam dochodzi do pewnych wniosków, ile tam trzeba skręcić tą kierownicą, jak pokierować tym autem, żeby ten element ćwiczenia się udał. Także no, to mi się wydaje, że to są duże plusy. Czyli taki spokój no nie ma tych nerwów, nie ma tych nerwów. Co jeszcze dzisiaj chciałem <coughs> Wam przekazać? No niestety większość kursantów, no część kursantów, 1/3 kursantów oblewa na samym łuku, czyli widać, że tu jest problem. Dlatego ja nagrałem ten drugi film, żeby Was przekonać do tego, że warto ćwiczyć i poświęcić kilka godzin na to, żeby nauczyć się łuku w sposób prawidłowy. W różnych szkołach różnie uczą. Instruktorzy mają już bardzo dobrze opanowane, wiedzą, w jaki sposób przekazywać tą wiedzę. No i tutaj chciałem ja Was przekonać, kursantów, do tego, że no warto się szkolić na tym placu manewrowym i nie lekceważyć tego elementu. Co jeszcze? Co jeszcze? No, różne są oczywiście sposoby szkolenia, wykonywania tego łuku. No, część z kursantów, spotkałem się z takimi kursantami, którzy na przykład robią te, ja raz pokażę czy dwa razy ten łuk i oni umieją już go zrobić. Dlaczego? Bo na przykład taka osoba, która przyjdzie na prawo jazdy, jeździ gdzieś w fabryce na wózku widłowym, więc ona lepiej jeździ do tyłu i w ogóle te manewry wykonuje niż ja. Także no są takie osoby, różne tam są przyczyny, które powodują, że ta osoba faktycznie bardzo szybko potrafi zrobić ten łuk, ale niestety większość kursantów ma problemy z zrobieniem łuku, ponieważ no tutaj, żeby dobrze zrobić łuk, to musimy umieć kilka elementów i ruszać odpowiednio, tak, i hamować, i umieć cofać. Ja tylko Wam powiem, w jaki sposób ja akurat, jeżeli są jakieś problemy, naprawdę duże problemy z łukiem, rozbijam wtedy te szkolenie, te ćwiczenie na kilka elementów, czyli nie jeżdżę z kursantem od razu całość, tak, tutaj, tylko rozbijam to na pewne elementy, czyli stosuję tu zasadę, która występuje w metodyce nauczania, czyli zasadę stopniowania trudności, od rzeczy łatwiejszych do rzeczy trudniejszych, czyli ja najpierw uczę pierwszego elementu, czyli nauka ruszania, tutaj nauka zatrzymania w odpowiednim miejscu i później następny element, jaki ćwiczę, to jest jazda po łuku, tak? Dzielę to na dwa takie ćwiczenia, tak? Czyli no pokażę tam, żebyście się orientowali, akurat żebyście mieli jakiś punkt odniesienia.
Także powiem, jak ja to robię, tak? W szkołach każdy oczywiście instruktor ma swoje dobre sposoby, które tutaj są bardzo skuteczne, tak? Więc może to się na pewno różnić. W każdej szkole są inne sposoby praktycznie <laughs> nauki tego łuku, taka jest prawda. I teraz tak, no jak ja to robię? Najpierw zaczynam właśnie, słuchajcie, od tej nauki ruszania, ustawiam sobie albo słupki, albo wykorzystuję infrastrukturę drogową, która jest na przykład na placu manewrowym, czyli są jakieś lampy, jakieś tam słupy ogrodzeniowe, no różnie. Można ustawić opony, pomysłów jest naprawdę bardzo dużo. No i kursant sobie jeździ od na przykład słupa do słupa, albo od pachołka do pachołka, tak? I ćwiczy sobie te ruszanie. Ale tu też ważne jest zatrzymanie, że on się musi zatrzymać na wysokości tego słupka. To się właśnie tu przyda, żeby się... No bo chodzi o to, że nie nacisnę hamulec i to auto się zatrzymuje albo wcześniej, albo dalej. Chodzi o to, żeby kursant wyczuł ten hamulec i zatrzymał się w tym miejscu, w którym on chce, a nie w tym, w którym auto przypadkowo się zatrzyma, tak? Po co to się przyda? Na przykład już tutaj na kopercie, tak? Żeby on się zatrzymał przed słupkiem. Także ja tu ćwiczę i ruszanie, tak, z kursantem i zatrzymanie się w odpowiednim miejscu. To jest pierwszy element. Później, jeżeli chodzi o jazdę po łuku, co jest bardzo trudne, no bo teraz w którą stronę skręcić kierownicą, jest to dość trudny element, no to ja akurat ćwiczę z kursantami w ten sposób, że są jakieś tam słupki, jeździ taka osoba między słupkami, ósemki sobie, nie? Ósemeczki sobie robię, nie? Pyk, pyk i pyk, nie? Najpierw ósemki do przodu, co jest oczywiście bardzo prostym elementem, ale później kilka minut taka osoba jeździ co? Do tyłu, jeździ do tyłu. I tutaj zauważcie, że przy tym ćwiczeniu uczy się, w którą stronę kręcić kierownicą, tak, żeby skręcić w prawo bądź w lewo. Tak, bardzo fajne ćwiczenie. Wbrew pozorom nie jest one trudne. Ja zawsze mówię, będzie dość, ale naprawdę nie jest trudne. Także akurat ja tak to robię. Jeszcze jaki element może być, w którym się na pewno spotkacie gdzieś tam na kursie. Instruktorzy będą was uczyć. Jest linia, tak, czy dwie linie nawet. I po prostu jeździcie z instruktorem tylko do tyłu na takim półsprzęgiełku i korygujecie tor jazdy, tak? Czyli to jest ten wycinek tego elementu, tego łuku, tak? I też uczycie się przez to korygować tor jazdy w prawo, w lewo, w którą stronę kierownicą kręcić, żeby tutaj nie wyjechać poza tą linię. I zauważcie te wszystkie ćwiczenia. Czyli ja akurat tak robię, tam w różnych szkołach różnie się spotkacie. Najpierw ćwiczę kilka minut, pół godziny naukę ruszania, 30 minut, 20-30 minut naukę jazdy po łuku, 23 minut, 30 minut, rozumiecie, jazdy po takim wzdłuż linii i później ostatnie tylko 30 minut, tak, żeby tylko pokazać, jak się robi łuk. Taki kursant ćwiczy już Cały łuk, tak? Czyli łączę te wszystkie elementy, które uczyłem wcześniej. Oczywiście takie ćwiczenie na placu manewrowym, godzinka, 2 godziny, nie więcej, bo to naprawdę jest bardzo męczące, szczególnie dla osób, które są w początkowej fazie szkolenia. Bo to wszystko dla Was będzie nowością, dla Was nowością. I później jeździcie sobie elegancko do przodu i do tyłu. Ja akurat tak to robię. W szkołach będą różne sposoby, bardzo skuteczne. Każdy instruktor ma swoje wypróbowane sposoby, żeby jak najszybciej, w jak najbardziej efektywny sposób nauczyć tego kursanta tych tutaj elementów. Po co nagrałem ten filmik? Głównie, żeby Was przekonać do tego, że warto poświęcić kilka godzin jazdy na placu manewrowym, ponieważ te ćwiczenia, które tutaj będziecie robić przez kilka godzin, przez 2-3 godziny, nawet 4 godziny na placu manewrowym, będą owocować później w dalszym szkoleniu, w ruchu drogowym. I tutaj zauważcie właśnie, tak jak mówiłem na początku, nie ma tych nerwów, tu nie ma innych samochodów, tu macie ten komfort, że jak słupek przetrącicie, no to go przetrącicie, nic się nie stanie, a w mieście już są nerwy, ktoś trąbi i tak dalej. Tak samo jeżeli chodzi o ruszanie na wzniesieniu, tak? Też warto to robić, nie gdzieś tam uczyć się w ruchu drogowym, tylko naprawdę warto ćwiczyć to z tym instruktorem gdzieś, gdzie nie ma ruchu, tak? Bo wtedy nie ma nerwów. Zgaśnie nam to zgaśnie, nikt nas z tyłu nie popędza, już ruszaj, tak? Bo wtedy są małe efekty szkolenia. Czyli no, mam nadzieję, że tutaj no, po tym filmiku będziecie wiedzieli, że warto, słuchajcie, ćwiczyć kilka godzin na placu manewrowym, że daje to bardzo duże efekty, co spowoduje, że słuchajcie, zdacie ten egzamin za pierwszym, za drugim, być może za trzecim razem. Nie będziecie musieli dokupywać aż tyle godzin doszkalających, ponieważ efekty szkolenia będą o wiele większe. Także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że tutaj te moje pomysły, te moje porady pomogły komuś. No zapraszam, słuchajcie, do oglądania kolejnych odcinków na temat przepisów ruchu drogowego, egzaminów na prawo jazdy i jazdy ekonomicznej. Do widzenia.